Dodżyk mocny, mocarny, mocarny. A czekaj, a zobaczmy, ale zobaczmy. Coś ci pomóc, ziomek? Coś ci nie pasuje, hamy? O, co ty robisz? Prawda, Jenkins, to jest pewna. Jak strzelasz się na policjancie, jak ja się strzelam na policjancie przynajmniej, to jest takie, no, strzelanko, nie? A tutaj o. Jest presja zawsze, no. No głównie jest presja, żeby kapela cię nie postrzelił, także to jest głównie ta presja.
Poddaj się!
Nie! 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 Kapela mnie zabił! So fucking bad! Mi się ręce nie! Masz nitro?
Co? Nie.
Ale nie, poważnie pytam, nitro jest legalne.
No ale nie mam.
Dobra, pani ma nitro? Nie, pani to ma, widzę, niedorozwój. Pan ma?
A nic, tak pytam z ciekawości, że chciałem się tylko doinformować, że bo się chcę czuć bezpiecznie o swoje życie, od wczoraj się nie czuję, jak pan na mnie grasuje.
Ale możesz powoływać? Mogę powoływać, no.
Ale ja panu nie zesrałem się wczoraj. To była Nie, ale przepraszam, ja wróćmy do tej rozmowy. Czy pan uważasz, że wyjebanie mnie C4, wysadzenie mnie bazuką może w ogóle w jakikolwiek sposób konkurować z tym, że się panu zesrałem na klawiaturę? Pan się zachował jak człowiek.
Rozmowa na poziomie. Nie!
Ja, co ty zrobiłeś?
Cześć, Czat i Thorek, siemano, siemano.
Dokładnie robię, trzymając Suzan za włosy i dociskając ją do swojego krocza.
Co tam się na górze dzieje? Jakie krocze? Co jest? Kurwa, jakie krocze dociskając? Co jest?
Dobra, ty jedyne co to potato dociskasz czasami.
Smutno mi teraz, kapela.
Ja mówiłem o psie spokojnie.
Idę płakać. Na razie.
Ja płaczę co wieczór, nic nowego.
Shots fire.
Shots fire. Gdzie? Beka, beka, beka.
Nie ruszaj się, nie ruszaj się, nie ruszaj się, nie ruszaj się. Nie ruszaj się, nie ruszaj się. Nie! <laughs> Dlaczego? Nie! Trzeba było z taserem.
Co, Henkuś, na to odpowiesz?
A ja bym cię, Maciek, to bym ci tak zrobił i potem... I potem twoją matkę też... I potem bym ojca wziął i z matką... I następnie bym wszystkich razem wziął do jednego kół... I bym ich wszystkich po prostu wjechał... I następnie bym potem wziął twoją babcię, nawet też bym wziął i bym z nią zrobił...
Dobra.
10-4.
Informuję, że dwie jednostki...
Co się dzieje?
Shots fired, zerwane negocjacje.
Strzały do tyłu.
Hank.
Jedziemy na paleto.
Jest, jedziemy na paleto. What a dumb fuck.
Jedź na paleto.
Ty to potato? O, z tyłu.
O, piesiu. No cześć. O, śpi sobie. O, jednak nie śpi. No siemano, co się z tą dzieje?
Kurwa, obudziłeś mnie. Chory jestem.
To śpi, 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 śpi sobie. Baczność!
Hej, Hank.
Co to kurwa z jakieś ponętne hej Hank? Co ty robisz? Co ty robisz jakieś? Hej, Hank.
Wow, wow.
Chcesz dać nam się przejechać?
Absolutnie nie.
Dlaczego?
Kurwa, takiego ponętnego głosu nie wiem, to zrobił hej, hej.
Przepraszam, czy ty się dusisz?
Ja
Czy sztucznego oddychania? Ja ci mogę pomóc.
O, rób mi teraz!
O tak,
dmuchaj, znaczy nie dmuchaj.
Co ty robisz? Co ty robisz?
7-6 szpital.
Chodź.
Ła! No wiesz co, ja takie życzliwe słowa ci mówię, górze.
Mamy wszystkich?
Praca z tobą to jest katorga.
10-2.
No, chyba pomoc przyjechała. Nie musi Skype'a, ja tylko Skype'a, mamo. <laughs> Okej, bro.
Jak zawsze pierwszy na miejscu.
Halo?
Taksi.
<laughs> Podejrzane taksi, przepraszam, bo... Wiesz co, kusi mnie. Muszę coś zobaczyć.
Jedziemy na komendę.
A czemu?
Wtargnięcie do radiowozu.
Nie, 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 proszę pana.
Jest pani aresztowana. Zna pani swoje prawa?
Proszę, to jest nieporozumienie, błagam.
Dobrze, pomogę pani wysiąść.
Police Department! Wysiądź z pojazdu w tym momencie! Wysiadaj, kładź na ziemi, gleba, kur... Gleba! Podnieś ręce do góry! Rozmawiałem ze swoją córką, która to podobno otrzymała od pani taką informację, że jest pani w ciąży z moim przyjacielem Henkiem Overem. Dlatego też staram się troszczyć, jako że będzie pani matką dziecka mojego przyjaciela. Być może będę chrzestnym tego dziecka.
No to dobrze.
Gapisz mi się na bebek?
Ja się w ciąży nie mogę denerwować.
Dobrze, tak razie zapraszam do wyjścia.
Syna.
No, jest jak jest.
Porozmawiałem z
Hankowska!
No siemanko, z tej strony BDS 211.
Ty siemanko, będziesz krzyczał, lecą z góry Moncilia.
Ja wychodzisz, no bo Maciek nie chce denerwować.
Zdajesz sobie tego sprawę? Ktoś po prostu postanowił, że będzie 8:20, nie wiem, kto się z kim dogadywał, ale obie strony się zgodziły, więc zamknij i przestań płakać a propos wszystkiego, co się dzieje w tej grze! Nie, nie mogę, ja się nie mogę denerwować. Przecież ja się nie mogę denerwować, no. Pomoc w usiłowaniu zabójstwa funkcjonariusza policji, ucieczka. I kradzież radiowozu.
A są jakieś dowody?
Dowód jest taki, że poruszałem się skradzionym radiowozem oraz...
A skąd został ukradziony?
Tego nie mają dowodów na to.
A.
Ja mogę powiedzieć, że znalazłem i chciałem oddać.
Mhm. No to się samo wyjaśnia, to już nie ma zarzutu, no dalej.
No, pomoc, bo ja uciekałem przed policją, jak chcieli mnie zakłuć i podjechał samochód, bo ja wsiadaj, wsiadaj, no i wsiadłem.
No to była luźna propozycja, też nie widzę problemu.
Dobra, no i ucieczka przed policją, bo chcieli mnie zakłuć, mówili nie wstawaj z ziemi, a ja wstałem i uciekłem.
No masz takie prawo, no nie?
No, jak ty znałeś ten test? Dobra, proszę pana, teraz takie... Jakie jest najważniejsze prawo na świecie?
Prawo jazdy.
Mówiłam, że to jest trudny temat. To mi nie wierzyliście.
Oni mają ciebie daleko w poważaniu.
Mają ich.
O, jest jakimś nędznym sierżantem.
Dobra, panowie, mam na to radę. Nie byłem dzisiaj zębów, mogę ich powalić.
Spokojnie, nie. Nie, ale ja mam maskę. Co kur... Nie, no nie możemy takich zrobić.
O takich nie na pewno.
Idę na dół, idę na dół.
W którą stronę będziecie odjeżdżać?
W lewo.
W lewą stronę. Czyli w
Twoje lewo.
Proszę podać wschód, zachód.
Wschód. Zachód, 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 zachód.
Będą odjeżdżać na zachód.
Zachód.
Na zachód będą odjeżdżać.
Jak wychodzisz z banku, nasze prawo.
Jak wychodzicie z banku, nasze prawo.
Ale im
Nie wiem, oni teraz na przestrzał, na wprost banku w góry.
Ja tego nie widziałem.
No, zajebiste. Dobra, ustawi się pan pod ścianą. Pana argumentem jest nie widziałem, to ja też nie widziałem. Nie może pan, proszę pana, pływamy od pana, dosłownie wpływamy na pana, czyli pan też nic nie czuje pod wodą, rozumiem, tak? Kojarzy pan Wersow? Ona też nie wiedziała. Miłej odsiadki, proszę pana. Udanej resocjalizacji. San thorinio, dzień dobry.
Witam sąsiada, witam. Sąsiedzie, mam pytanie.
Cześć, cześć.
<clears throat> Czy można tak nie napierdalać za tym Mount Chiliad?
No.
Wyprowadzam swoje wiewiórki na Paleto, wolne miasto, jakieś oma, male, jakieś krzyki. Czy można troszeczkę ciszej?
Oczywiście, że tak, przepraszam.
Się to wszystko znosi, wie pan jak góry działają? Echo jest. Wie pan górale jak robią, to troszeczkę stonować jakby można było, dziękuję.
Echo jest. Jasne, przepraszam bardzo.
Sąsiad dzwonił, powiedział, że mam być ciszej.
No dzień dobry!
Zatrzymaj się!
Los Santos Police Department! Ręce do góry, gleba!
Ręce podnosisz!
Gleba! Połóż się na ziemi! Departament Narkotykowy! DIA, CIA, CIA! Kryminalne zagadki Los Santos! Los Santos Police Department!
O, idealnie. Tutaj będzie super. O, Czaruś, świetna robota.
Tak?
Dzięki bardzo, trzymaj się. Nie!
05 to jest ta osoba, co wybiegła na lotnisko i się sama im poddała.
Tak. Tylko żeby przybić żądanie cysterny.
Ciemnoskóry mężczyzna z brodą.
Potrzebujecie...
O, Erwin to jest Kamil, Kamil to jest Erwin.
Siema.
Ale Kamil w jednym momencie, jadę, nara.
Masz to?
To pan był.
Mam to.
Masz to, dobra.
Złapałem go. Ta. Ale to jest najlepsze?
No.
Że mamy zupełnie inne głosy, a ludzie mówią, że takie same. Czy ludziom
Tak, ja wiem.
Co mówisz?
Uszy trzeba kupić?
To jest ewron czy nie?
Nice.
Tak, to jest ewron, na starym mikrofonie podpiął znowu.
Actually.
Daj klucze.
Tylko czekamy jeszcze na wsparcie, nie? Żeby ktoś się tutaj zajął zakładnikiem.
Mhm, dobra.
4 do 2.
Ja się nie dam porobić, ja mam broń przy sobie.
Jakaś jednostka gotowa udzielić wsparcia nam na napadzie na...
Jaki plan?
No jak zerwiemy negocjacje, teraz mogą oddać strzały w nas.
Ja nie mam broni.
A ja mam, ale nie dam mu się porobić.
To co? Ja jednak zakładnik.
Wyjdźmy sobie powoli, ja se wsiądę. I powiem, że uciekłem. I podjadę zaraz tutaj w drugą stronę i ty wsiądziesz.
Dobra, tak teraz już.
Poczekaj. Dobra, wychodzisz, wychodzisz stąd teraz, wychodzisz, wychodzisz!
Nie.
Rozpieram łeb, rozsłyszysz? Łeb mu wsiadaj do samochodu, wsiadaj do samochodu! Cały czas celuję do... Oj, nie chcecie mieć go na sumieniu! Nie chcecie mieć go na sumieniu!
Jeżeli on mówi, daje nam tu przykład swoim zachowaniem i tak dalej, nawet nieważne jaka jest prawda, musi mówić tą prawdę. O kurwa, widzieliście to?
Ależ wyprzedza, wychodzi naprzeciw Korzeniowski, ależ on pędzi. Drodzy Państwo, będzie medal dla Roberta Korzeniowskiego. Zostawia rywali w tyle.
Bawi mnie czasami to, że ludzie w 2022 roku dziwią się, że są ekipy. I jest zazwyczaj jedna osoba prowadząca tej ekipy. Jest taki, co? Xayoo Industries prowadzone przez Xayoo... Nieźle, nieźle. Ekipa Ewrona prowadzona przez Ewrona? Nieźle, stary, nieźle. Wszyscy tam liżą dupę. YFL prowadzone przez Multiego? Nieźle, nieźle, stary, się odwaliło ostatnio. Słuchaj, nie wierzysz, nie wierzysz, jest taka grupa ziomków. Ogólnie lubią ze sobą grać, ale to wszystko jest po to, żeby lizać liderowi dupę. No.
To jest zajebiste, podoba mi się, podoba mi się. Fajne, fajne. Halo?
Cześć Stasiu, cześć.
Cześć.
Słuchaj, nie uwierzysz, co się stało, bo akcja.
No.
Wstaję sobie i myślę sobie, wejdę na Twitcha, spędzę czas z przyjaciółmi, no nie? Dobrze się będę bawił.
No.
I widzę taki stream na górze Twitcha, X thorek.
No.
I już miałem klikać i widzę, Kamil nie wchodzi na streama. To miło.
<laughs> Smutno ci się zrobiło.
Znowu jestem wykluczony z grupy, tak, znowu jestem wykluczony. Mam nadzieję, że się dobrze bawisz. Oczywiście nie wejdę, pewnie robisz coś fajnego, ale no, może jutro będzie inny tytuł. Zobacz.
Może inny <laughs> będzie jutro tytuł.
Trzymaj się, Stasiu. Ja Coś innego.
Trzymaj się. Pewnie. A to my się zamkniemy tutaj i będziemy się dobrze bawić po prostu.
Tak, to wy się zamknijcie, się dobrze bawcie, a ja też na pewno też się będę dobrze bawił, tak. Cześć.
Dobra, no całuski, pozdrawiam.
Już teraz wiem, że dni są tylko po to,
by do ciebie wracać każdą nocą złotą.
Nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, tylko wiem, być tam.
Zawsze
tam, gdzie ty. Wiem. Proszę bardzo.
Sony.
Sony, Sony, mój szef Sony. Dia Garçon już jest spocony. Sony, Sony, mój szef Sony. Kraj nie jest na niego gotowy. Kapela znów będzie zawieszony. A kraj Dzisiaj gnębiony.
O tak, tak!
Sony, Sony, mój szef Sony. Sony, Sony, mój szef Sony.
Jula, Jula, nie zamula, nie, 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 nie.
Ty, ja, on, co tu
się wydarzyło, ty, ja, on.
A miało być tak miło.
Ej, ej.